Wiesz, kim jest Dimitr Biwoł? To mistrz świata w boksie. On ma żonę, rozwiedli się, ma z nią złe relacje, a ona zaczęła nastawiać dzieci przeciwko niemu, poniża go w społeczeństwie, żąda zawyżonych alimentów. To jest właśnie ta troska i wdzięczność, jaką otrzymuje mistrz świata w boksie. On jest jedyny w swoim rodzaju, natomiast są miliony takich jak ona. Ojciec twoich dzieci jest mistrzem świata w boksie, a ona jest matką jego dzieci i jedyna taka na świecie. Ale takich jak ona mogło być miliony, ale on wybrał właśnie ją. Zamiast być z tego dumna, ona wychodzi i mówi: szyłam mu spodenki, więc jest mi winien 50%. Pytanie, ile kobiet może wybrać materiał na spodenki i rodzić dzieci? Miliony. A ilu jest mistrzów świata? Jeden. No a co za różnica, czy on jest mistrzem świata, czy nie jest? No widzisz, jak dewaluujesz, deprecjonujecie wszystko. To jest problem. Musicie po prostu nauczyć się być wdzięczne mężczyźnie za to, że jest przy tobie. Mężczyzna dzisiaj musi naprawdę ciężko pracować, żeby coś mieć. I budzę się każdego ranka z jakimś problemem. Ktoś czegoś nie wykonał. Każdy mężczyzna ma dziś takie rzeczy na głowie. A kiedy wracasz do domu i masz tam to samo, to w końcu odechce ci się tam wracać i pójdziesz tam, gdzie cię kochają.